W przyszłym tygodniu będziemy obchodzić Święto Wojska Polskiego ustanowione w rocznicę tak zwanego Cudu nad Wisłą, czyli zwycięstwa polskich żołnierzy nad bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. W Puławach odbędą się tradycyjne uroczystości upamiętniające tamte wydarzenia. Obchody rozpoczną się we wtorek o godzinie jedenastej przed tablicą upamiętniającą marszałka Józefa Piłsudskiego na dziedzińcu Pałacu Czartoryskich. Okolicznościowe przemówienie wygłosi tam prezydent Puław. Nastąpi także złożenie wiązanek kwiatów przy akompaniamencie Puławskiej Orkiestry Dętej.
piętnastego sierpnia obchodzimy Święto Wojska Polskiego oraz sto trzecią rocznicę Bitwy Warszawskiej. Z tej okazji prezydent miasta Puławy oraz proboszcz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny zapraszają o godzinie jedenastej na uroczystości patriotyczne przy tablicy poświęconej pamięci marszałka Józefa Piłsudskiego na dziedzińcu Pałacu Czartoryskich. Po uroczystościach zapraszamy na mszę świętą z udziałem Wojska Polskiego. Msza święta rozpocznie się o godzinie dwunastej.
Od dziesiątej do dwunastej puławianie będą mieli możliwość zwiedzenia Puławskiego Oddziału Biblioteki Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi. Z kolei po południu od godziny siedemnastej zaplanowano dziesiąty jubileuszowy koncert piosenek patriotycznych pod hasłem Śpiewanie z gwiazdami, czyli potyczki z piosenką. Koncert, który odbędzie się na placu przed Puławskim Ośrodkiem Kultury Dom Chemika, poprowadzi Ryszard Stępień.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.